Dzień dobry, kochani książkomani. W ten wspaniały letni dzień po raz pierwszy nadaję dla Was Radio Biblioteka z niszową, lokalną, elitarną audycją, w której będziemy przez krótką chwilę swobodnie włóczyli się po interesujących stronach, obierając swawolnie kierunki całkiem poważne lub nie. Nadajemy krótko i treściwie, więc słuchajcie szybko i łapczywie. Jeśli rozpoznacie mój głos, nie miejcie wątpliwości. To nie ja, to ktoś zupełnie inny. Ja jestem gdzie indziej, a zbieżność jakiejkolwiek postaci pojawiającej się w naszym skrawku eteru z postaciami rzeczywistymi, nie licząc naszych gości specjalnych, jest wytworem waszej wspaniale twórczej wyobraźni. Za co chwała jej i wdzięczność, aż po kresów kres. Dlaczego tak wychwalam wyobraźnię? Otóż wyobraźcie sobie, że w ten rewir wypuszczamy się chętnie, przypisując sobie, bez fałszywej skromności, funkcję siłowni wyobraźni, spożywczaka imaginacji, w którym możecie się zaopatrzyć w produkty pierwszej potrzeby, to jest w książki, i z personalnym trenerem ustalić indywidualny plan treningowy. Z wyobraźnią dowolnie. Najpierw masa, potem rzeźba, albo odwrotnie. Ja tu tylko serwuję lekką odżywkę, zajawkę, ale mamy tego więcej. Tym razem nie będę się rozgadywał i od razu przechodzę do sedna. Gościem specjalnym dzisiejszej szwendaczki jest Wojciech Eichelberger, a dokładniej rzecz ujmując, jego myśli i słowa wypuszczone na wolność w autobiografii Wariat na wolności. To nie nowość, książka ukazała się już dwa lata temu. Ale nikt nie powiedział, że będziemy wąchać tu tylko świeży druczek. Moje nieskromne nosisko, jest gabaryt, tym razem niuchnęło w kierunku literatury faktu, co zdarza mu się coraz częściej. Dziecięco-młodzieńcze nawyki pewnie nigdy nie miną i choć od smakujących fantastyką lat szkolnych upłynęło już niemal dwadzieścia lat, z końcem roku szkolnego wciąż następuje u mnie moment podsumowań. Trzeba sobie w końcu jakieś świadectwo wystawić. Tak się dzieje i w tym roku. Z tym, że przyglądanie się sobie i swoim tegorocznym dokonaniom postanowiłem osadzić w bardziej interesującym kontekście refleksji pana Wojciecha. Na okładce uśmiechnięty facet z siwiejącą czupryną, zadziornie pomarszczony i przenikliwie spoglądający na czytelnika. Kaptur młodzieżowo zarzucony na głowę, jasna twarz wyłaniająca się z ciemnego tła. Rysuje się tu jakaś pozytywna energia. I chyba w ogóle w takim tonie jest opowieść. Kim jest Wojciech Eichelberger, pewnie większość z was wie. Zapewne o nim słyszeliście.
Z tą książką możecie jednak poznać jego historię bliżej, zderzyć się z przemyśleniami, przyjrzeć się, jak zamaszystym krokiem szedł przez życie wiedziony ciekawością i chęcią poznania innych ludzi, ale chyba też w dużym stopniu siebie samego. Czy to jest opowieść obiektywna? Raczej nie, ale dzięki temu ma indywidualny charakter, który można docenić. Przyjaciele, którzy też czytali tę książkę, powiedzieli, on się wybiela. Może, może i tak. W końcu w jakimś stopniu wszyscy tak robimy. Na siebie patrzymy łagodniej niż na innych. Ale nie wydaje mi się, żeby pan Wojciech w tym oszukiwał. W pierwszych słowach mówi przecież, że uniknąć pokusy autokreacji, wywierania pewnego pożądanego wrażenia w autobiografii nie sposób. Ale czy to koniecznie musi być zarzut? Czy nie robimy tego wszyscy na co dzień? Czy starając się zrozumieć własne postępowanie, opowiadając swoją historię, jesteśmy obiektywnymi biografami? Moje spojrzenie na dopiero co minione dwanaście miesięcy mojego własnego życia nie jest raczej spojrzeniem wolnym od niedoskonałej interpretacji. Raczej nie jest. Czerwonego paska sobie nie wystawię, ale pewnie i tak zawyżam średnią. Jeśli Eichelberger także to robi, ja mu wybaczam. Może warto. Poznamy dzięki temu losy człowieka pełnego witalności, poszukującego swojej drogi i chętnego, by pomagać w tych poszukiwaniach innym. Relacje rodzinne z bratem, z matką, ojcem, którego historia zabrała, zanim zdążył wziąć na ręce narodzonego syna, niełatwe dzieciństwo, burzliwa młodość i pracowita dojrzałość. Otwarte oczy. Czy rysuję naszemu gościowi laurkę? Nie. Jestem od tego daleki. Ale nie żałuję kilku chwil własnego życia spędzonych na wysłuchaniu opowieści pana Wojciecha. Ciekawej i prowadzonej wartkimi słowami. I ucieszyłem się, że nasz gość, mając sześćdziesiąt pięć lat, wszedł na szczyt Kilimandżaro. Moja stopa pewnie nigdy tam nie stanie. Na pewno nie mam tego w planie na najbliższy rok. Ale dobrze jest pomyśleć, nawet nieco się łudząc, że ludzkie kroki bywają charakterne na różnych etapach życia. Każde wyjście jest zarazem wejściem. Te słowa padają w tekście. Dla młodzieży koniec roku szkolnego jest początkiem wakacji. W jakim przejściu jesteście w połowie tego roku wy? Dla mnie koniec czytanej książki jest otwarciem przestrzeni na nową, a koniec tej audycji ma być zapowiedzią kolejnej. Może poważniejszej? A może nie. Jak mawiają mędrcy, czas pokaże. A nim to nastąpi, odwiedzajcie bibliotekę, bo tu są książki. Gośćmi audycji byli Wariat na wolności, czyli Wojciech Eichelberger i jego autobiografia. Głosem Radia Biblioteka był Andrzej Wilanowski. Do usłyszenia wkrótce.